Hej, siemano wam wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Z kamerą wśród ludzi. W dzisiejszym odcinku pogadamy o Ameryce. Tak a propos, to jest już sezon trzeci. Zostańcie z nami. Dobra, kto jest obecnym prezydentem USA?
USA? Nie wiem.
Barack Obama?
USA? Barack Obama.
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 Barack Obama.
Tak, Barack Obama.
Dobra, jak nazywają się rdzenni mieszkańcy Ameryki?
Nie. Amerykanie, nie. Indianie.
Nie wiem.
Amerykanie.
Mm.
Afroamerykanie.
Nie.
Indianin.
Indianie.
Nie wiem.
Amerykanie?
Nie. Indianie.
Jak? Można powtórzyć pytanie?
Jak nazywają się rdzenni mieszkańcy Ameryki?
Amerykanie? Czy Afroamerykanie?
Tak.
Amerykanie?
Ile jest stanów w Stanach Zjednoczonych?
Jeden? Nie wiem.
Nie pamiętam.
3.
4.
To się nie mylę, 2? Czy 1 tylko?
Nie wiem.
Nie wiem tego.
51?
Kraje Ameryki Północnej.
Ameryka, Kanada, Meksyk.
Nie wiem.
Ameryka i Ameryka Południowa.
Wymień kraje Ameryki Północnej. Północ to będzie Kanada, USA. To chyba to.
Nie wiem.
Nie wiem tego.
Kanada, USA, Meksyk.
Kraje jakie w Ameryce Północnej są?
Afryka.
USA, Kanada.
Afryka.
Nie.
Jaka jest waluta w Kanadzie?
Euro? Nie, nie euro. Dolary.
Kanadyjskie.
Nie, euro?
Chyba nie wiem.
Dobra.
W Kanadzie funt? Frank.
Dolar kanadyjski.
Co? Można
Dolary?
Dolary kanadyjskie.
Kto podarował Amerykanom Statuę Wolności?
Też nie wiem.
Francuzi.
Kanada?
Nie pamiętam.
Nie wiem.
Nie wiem.
A jak nazywa się stolica hazardu w Stanach?
Las Vegas.
Że.
Nie wiemy tego.
Las Vegas.
Los Angeles. <laughs> Los Angeles. Chicago czy nie? Las Vegas?
Las Vegas?
Wiesz, wysokie hotele, fontanny wszędzie. Dużo w filmach.
Nowy Jork?
Nie, nie, pustynia dookoła.
Gdzie w Stanach jest pustynia dookoła?
Jak się nazywa stolica Meksyku?
Meksyku? Nie wiem. Nie wiem.
Meksyk.
Meksyku stolica, wiesz?
Nie, to chyba jest Los Angeles, coś takiego.
Nie Meksyk.
Nie wiem. Meksyko.
Nie wiem. Teksas.
Nie wiem.
W którym mieście odbywa się słynny karnawał?
Nie wiem. To, że w Brazylii to wiem, ale miasto nie znam.
Rio de Janeiro.
Nie wiem.
Ale którego? A, w Ameryce. No to...
No, to jest o Ameryce wszystko.
No to...
Las Vegas chyba.
Las Vegas. Rio de Janeiro.
Nie wiem. W Rio de Janeiro.
Rio de Janeiro.
Dobra. W jakim języku mówią w Argentynie?
No, po portugalsku?
W Argentynie? W ten.
Na F?
Nie, chyba nie. Na A albo na E.
Na A? Nie.
Nie. Czekaj, czekaj.
A.
Hiszpańsku?
Hiszpański.
W Argentynie? Po Po
Hiszpańskim.
No,
Argentyńskim?
Nie?
Po hiszpańsku?
I co najbardziej podoba ci się w Ameryce?
No miejsce, no Chicago, miasto Chicago.
Nic.
Wszystko.
Nie mam pojęcia.
No, dużo hajsu.
W Ameryce? Wszystko.
No, mi też.
Nie wiem.
Wszystko.
Statua Wolności.
No, że są ogromne miasta. No.
A tobie?
Wysokie budynki.
No, pozdrawiam wszystkich. <laughs> Mamę też i jej szlaban na kompa.
Super.
Dobrze. Pozdrawiam mamę i braci.
Kogo chcecie pozdrowić?
Nikogo.
Kuba Klincowicza, bo jest chory teraz.
No, kolegów z klasy.
Okej.
Wszystkich.
No to pozdrawiamy panią Asię od muzyki.
Tak.
No i dobra, kogoś jeszcze pozdrowicie?
Koleżankę, która podała mi tą szkołę.
Panią od polskiego.
No i dobra.
Nie. Pozdrawiam Filipa.
Hej, siemano wam wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z kamerą wśród ludzi. Już trzeci sezon się rozpoczął.